Wybaczcie mi dzisiaj kartki, ale ledwo trzymam w ogóle, jak będę się na nogach, dlatego dzisiaj jeszcze będzie w takiej formie. Dobrze, że tu jesteście. To jest pierwsze niesamowite świadectwo naszej wiary, gdy mimo tego, że jest trzydzieści stopni, niedziela, tak nam się gdzieś pojechało, to my wybieramy przyjście do Kościoła, przyjście do Boga, który jest dla nas ważny. I naprawdę więcej nie potrzeba, wystarczy to, że tak ładnie ubrani dzisiaj wszyscy jesteście. O tej dwunastej idziecie do kościoła i ludzie patrzą przez okno i się zastanawiają też czasem, co im się stało w ogóle, co oni robią. Zamiast iść na dwoje do kościoła. To jest ta pierwsza myśl, którą chciałem wam podziękować, że tu jesteście. Bóg jest dobry. I my tego doświadczamy. Doświadczamy tego często. I każdy z nas jakoś tego w swoim życiu doświadczy. No dobre jest to słowo, które jest na tę niedzielę. Też niezłą historię Pan Bóg zrobił, że to jest taka niedziela, gdzie słucham pierwszą mszę świętą w tej parafii, w której się sprawował. Ja mówię pierwsze kazanie. Ja nie wiem, co z tych pierwszych kazań wiecie, ale mam nadzieję, że coś Bożego. Moi drodzy, to słowo, ono jest absolutnie niesamowite, bardzo świeże na ten czas. Czuć wiosnę w tym słowie, to ziarno, zasiewamy je, ono kiełkuje. Czuć tą zieleń, radość, to jest niesamowite. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, że czasami mamy taki okres w swoim życiu, że wydaje nam się, że wszystko zależy od nas. Że wszystko jest w moich rękach. Praca, to, żeby zarobić, dom, żeby wszystko przygotować, żeby się wszystkim zaopiekować. Dzieci, szkoła, testy gimnazjalne. To wszystko jest w moich rękach i w ogóle ja muszę wszystko zrobić, żeby to najlepiej wyszło. I ogólnie rzeczywiście tak jest. To od nas zależy, to jest w naszych rękach. My mamy działać, my mamy to robić. Ale też często przenosimy to trochę na, na życie wiary. Na wiarę, że rzeczywiście teraz to wszystko ode mnie zależy. Ja teraz muszę się porządnie nawrócić, wyspowiadać, jak się będę modlił czternaście razy dziennie, no to będę święty. I w ogóle muszę jeszcze robić mnóstwo dobrych rzeczy, wtedy będę zbawiony. Też. Też. To też jest ważne. Ale to dzisiejsze słowo zwraca naszą uwagę na coś innego. Pokazuje nam, że możemy trochę odetchnąć z tego stresu związanego z wiarą. To nie jest tak, że w wierze wszystko zależy od nas. W wierze tak naprawdę niewiele od nas zależy. Wszystko zależy od Boga. Ale po kolei. Mamy dzisiaj w Ewangelii obraz ziarna, obraz zasiewu.
Gleba to jest nasze serce. Ziarno to Słowo Boga. To jest ta łaska, która zawsze jest pierwsza, która zawsze nas uprzedza. A my jesteśmy rolnikami. To bardzo dobre zajęcie. Jesteśmy rolnikami. To od nas zależy, w jakim połączeniu wystąpi teraz gleba i ziarno. Zasiew. To jest ten pierwszy moment. On się dzieje niezależnie od nas. Zasiew dzieje się właśnie też teraz. Słowo Boga jest wypowiadane. Słowo Boże jest głoszone. To się dzieje podczas każdej Eucharystii. Za każdym razem, gdy otwieracie Pismo Święte, dzieje się zasiew. Za każdym razem, gdy zaczniecie myśleć o Bogu, gdy jesteście świadomi łaski, jaka do was przychodzi, jest zasiew. I to jest moment decyzji. To jest pierwszy i ostatni moment, który w pełni zależy od ciebie. Co robisz w tym momencie? No, co robisz w czasie Eucharystii, gdy, gdy czytane jest pierwsze czytanie, śpiewany psalm, drugie czytanie Ewangelia? Czy masz taką chęć, żeby to słowo gdzieś usłyszeć i gdzieś na chwilę chociaż zostawić? Albo się zastanowić, co to słowo mówi do mnie? A może jest tak, że słuchasz lewym uchem i wypada prawym. Albo po prostu cieszysz się, że nareszcie można usiąść i na tym się zatrzymujesz. Jak to jest w twoim życiu, w tym momencie zasiewu? To jest ten moment decyzji. Mogę podjąć decyzję, że to słowo zostawiam, ale mogę też podjąć decyzję, że chcę to słowo przyjąć. Że chcę to ziarno zasiać w glebie swojego serca. I to jest ten moment najważniejszy dla nas. Moment naszej decyzji. Moment, który pozwoli później potoczyć się dalej w życiu naszej wiary. I ta decyzja jest energią wolności. To jest taka wolność, która pozwala na to, żeby to Bóg zmieniał coś w moim życiu. Żeby to życie nie było takie ściśnięte w moich rękach. O i lubię ten obraz dla dzieci, na katechezie go często używam. Czasami chcemy to życie tak zacisnąć w naszych rękach, tak? Już zobaczcie, jak mało tam się może zmieścić. Jeśli podejdziemy do życia oczywiście, to często jest, wydaje się naiwne i jakieś takie nieodpowiedzialne, ale jeśli podejdziemy do życia tak, że Pan Bóg ma w moich, w swoich rękach, to tu mogę zmieścić naprawdę dużo. To jest prosty obraz, ale on nam pokazuje właśnie tą postawę, postawę zaufania i, i co daje nam zaufanie Bogu. Czyli mam tą decyzję. I tak jak mówiłem, to jest ostatni moment, który w pełni zależy od nas. Bo to, co się później dzieje, absolutnie wymyka się z naszych rąk. To, co później dzieje się z tym słowem w naszym życiu, absolutnie jest nie do ogarnięcia przez nas. Jest nie do zatrzymania. Słowo ma swoje tempo, ma swój dynamizm. Słowo Boga ma swój pomysł na moje życie.
To wszystko zależy od Boga. Księże Karolu, myślę, że też masz takie doświadczenie z seminarium, z naszej formacji seminaryjnej, że rzeczywiście, będę mówił o sobie, ale Karol pewnie przytaknie, bo kiedyś też o tym rozmawialiśmy. Moją decyzją było to, żeby odpowiedzieć na, na to słowo Pana, który mnie zaprosił do, do życia w kapłaństwie. I moją decyzją, pierwszą i ostatnią, było to, że idę do seminarium. To, co się później działo, ja nie jestem w stanie tego określić. Te wszystkie historie, te wszystkie pomysły, które ja miałem, a Pan Bóg w ostatniej chwili kierował na inne tory. To jest w ogóle, ja też szedłem oczywiście, miałem plany, będę taki, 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 taki i taki. Z tego wszystkiego zostało tylko i, a Pan Bóg dopisał, że jestem taki, taki, taki. Słowo ma swoją moc, łaska ma swój promień na nasze życie. To jest takie też doświadczenie teraz, gdy podejmowałem tę decyzję o przyjęciu święceń diakonatu, składaniu ślubu w katedrze. To też bardzo mocno do mnie wracało przez ostatni tydzień na rekolekcjach w ciszy. Tydzień w ciszy dla mnie, jeśli ktoś mnie zna, to wie, że to jest niemalże heroiczny czyn. I wtedy bardzo często to wszystko wracało. Że ja nie wiem. Ja nie wiem do końca dlaczego. Wiem, że chcę, ale dlaczego? Nie wiem. Wiem, kto mi, kto mi to proponuje i wiem, jaki jest tego sens, ale dlaczego? Dlaczego to nie wiem. To jest, księże Karolu, zapytam, jest tu też, prawda, że to słowo żyje tak właśnie swoim. Nie, bo to miało być kazanie prymicjne, chciałbym też tutaj właśnie księdza Karola jakoś docenić. Czy siostry, czy braci, wracając do tej głuchej myśli, proszę, abyś pozwolił słowu łasce żyć w swoim sercu. Żebyś zrobił dla niego miejsce. O to, że często mamy wrażenie, że Boga nie ma w moim życiu, że Go nie czuję, że w ogóle jakoś nie działa, to dlatego, że my sami nie robimy dla Niego miejsca. No nie ma dla Niego miejsca. No może być gdzieś tam piętnaście minut wieczorem, ale to też nie o to chodzi, bo zawsze w głowie coś tam nam szumi. Coś tam zawsze jest do zrobienia. Często to z naszej, z naszej winy jakoś nie czuć tego Boga. Nie robimy dla Niego przestrzeni, czasu. No dobrze, no ale jak to zrobić? Moi drodzy, czas robienia przestrzeni dla Boga jest właśnie teraz. I tu nie chodzi o to moje słowo, tylko chodzi o czas Eucharystii. To jest to miejsce. To jest czas modlitwy, to jest czas rozmowy z Bogiem takiej prostej, to jest czas pomocy komuś, kto jest obok nas. To jest to środowisko, w którym, w którym to słowo wzrasta, w którym to słowo właśnie pokazuje tą swoją moc, tą swoją siłę. Chciałbym, żeby to dzisiaj tak wyraźnie zabrzmiało, że w życiu wiary od nas zależy to, czy my chcemy.
Czy my chcemy wierzyć? Czy my chcemy, żeby Bóg nas zbawił? Święty Augustyn mówił takie zdanie, że Bóg stworzył nas bez nas, ale nie zbawi nas bez nas. Że to właśnie do nas należy decyzja, czy chce. I jeśli to słowo, które było dzisiaj czytane, słowo czytań, słowo Ewangelii, rzeczywiście chcesz przyjąć do swojego serca, na tą glebę swojego serca, to bądź przygotowany na rzeczy niesamowite. Może nie od razu. Słowo ma swój czas. Jest noc, dzień, słowo kiełkuje, wzrasta. Trzeba zostawić to słowo trochę też w swoim sercu, nawet gdy na początku nie przynosi owoców. Nie wiem, czy hodowaliście kiedyś jakąś roślinkę. Ja pamiętam, hodowałem fasolkę w podstawówce i później też chyba ze dwa razy siałem żyto. Niezła przygoda była. I to jest tak, że sadzam to, wrzucamy to ziarnko, podlewamy i nic się nie dzieje. Pamiętam, jako dziecko tą fasolką chodziłem do niej do parteru. Się denerwowałem, że ona nie rośnie. I tak jest podobnie z łaską, że sieje się ta łaska, jest zasiana w naszym sercu i kiełkuje. I uwaga, naprawdę nic to nie da, jeśli taką małą roślinkę będziemy ciągnęli do góry, żeby była większa. Co najwyżej możemy wyrwać i tyle będzie z naszej roślinki. To słowo dzisiejsze mówi bardzo prosto. Bądź spokojny. Wyluzuj. Daj zasiać w siebie słowo, a ono będzie w tobie działało. Tylko zostaw mu przestrzeń, daj mu miejsce. Królestwo Boże, o którym jest Ewangelia, to dzieło Boga, dzieło, dzieło Jego miłości. I taki też jest najprostszy obraz tego Królestwa. Miłość. I dopiero w pierwszym rzędzie miłość do Boga, w drugim rzędzie miłość do każdego, kto jest obok nas. Innych owoców Królestwa nie ma. To są te najważniejsze. Miłość. Bo, bo taki też jest Bóg. Proszę siostry, proszę brata, jeśli zechcesz przyjąć to słowo, no to dzisiaj jeszcze raz przeczytam ten jeden mały fragment. Czy śpi, czy czuwa? We dnie i w nocy. Nasienie kiełkuje i rośnie. On sam nie wie.